trzydziestodziewięciolatek w Sandomierzu wdrapał się na mur i musiał być ściągany przez strażaków niczym kot sąsiadki. Mucha pomogła golfiście wbić piłkę do dołka i zgarnąć wysoką nagrodę. Zdenerwowana matka wezwała policję na kolonię w Zakopanem, ponieważ jej dziecko nie odbierało telefonu. Cześć, witam was i zapraszam na kolejne najciekawsze newsy tygodnia. Numer dwanaście. Strażacy z Sandomierza uratowali trzydziestodziewięcioletniego turystę, który dla żartów wspiął się na mur na Starym Mieście, po czym bał się z niego zejść. Do niezręcznej sytuacji doszło w niedzielę wieczorem. O godzinie dziewiętnastej sandomierscy policjanci zostali zadysponowani na ulicę Ży, gdzie na pozostałościach po murach miał utknąć mężczyzna. Czy jak ktoś się śmieje, pozostałości po mężczyźnie. Jak się okazało, trzydziestodziewięciolatek podczas zwiedzania miasta, wysłuchawszy opowieści przewodnika, postanowił się popisać i wspiąć na historyczne mury. Niestety, kiedy znalazł się na szczycie, obleciał go taki strach, że nie potrafił samodzielnie wrócić na dół. Dopiero przy pomocy specjalistycznego wysięgnika strażacy sprowadzili mężczyznę na ziemię niczym Doda Sławosza Uznańskiego. Internauci w komentarzach nie mogli uwierzyć, że interwencja nie jest żartem. Żart? Szkoda, że go helikopterem nie ściągnęliście. Za nieodpowiedzialne zachowanie funkcjonariusze ukarali turystę mandatem karnym w wysokości pięciuset złotych. Choć jak ktoś napisał, po co ten mandat, wystarczyło poczekać, aż się ze ze strachu, to dłużej by pamiętał. Na szczęście całe zdarzenie zakończyło się bez uszczerbku na trzydziestodziewięciolatku ani równie starych sześćsetletnich murach. Numer jedenaście. Policja w Międzyrzeczu zatrzymała osiemnastolatka, który po drodze publicznej poruszał się rowerem, na którego ramię zainstalował silnik spalinowy. Osiemnastolatek stworzył w ten sposób prowizoryczny motorower, czym według policji poważnie naruszył prawo. Jak przekazał rzecznik, samodzielnie skonstruowany pojazd nie został dopuszczony do ruchu, nie posiadał obowiązkowego ubezpieczenia O C, a sam konstruktor nie miał wymaganych do jego kierowania uprawnień kategorii A M. Policjanci skierowali wobec młodego kierującego wniosek o ukaranie do sądu. W komentarzach standardowo. Tak się zabija młode talenty i mądre głowy. Zamiast docenić kreatywność gościa, dać pouczenie i puścić, jak zwykle musieli się popisać i skierować sprawę do sądu. Powinni go pochwalić, to gatunek ginący wśród współczesnej młodzieży. Internauci zwracają również uwagę na prawdziwy problem na drogach, którym powinna zająć się policja. Zajmijcie się hulajnogarzami w miastach. Ta samoróbka i tak pewnie jechała trzydzieści kilometrów na godzinę max. Natomiast hulajnogi zasuwające sześćdziesiąt czy nawet dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę są ok, a producent pokazujący, jak je odblokować, jest już cacy. To jedzie max cztery dychy, mogli go dogonić, to mu dowalili karę. Polska policja, jakie O C płacą ci na hulajnogach i jakie posiadają uprawnienia do kierowania nimi? Numer dziesięć. Zaginiona kotka Blue z Olkusza odnalazła się tysiąc kilometrów dalej w Chorwacji, po tym jak schowała się w aucie sąsiada, który akurat jechał tam na wakacje. Historię opisał kanał Olkusz T V.
Zwierzę po ześlizgnięciu się z okna mieszkania na czwartym piętrze miało ukryć się w zderzaku Toyoty i zostać zauważone dopiero po piętnastu godzinach podróży. Ze zderzaka wystawał jedynie kawałek ogona. Z powodu kontuzji wywołanej niezamierzonym skydivingiem i męczącej jazdy na gapę, kotka była nieco zszokowana, a apetyt odzyskała dopiero po dwóch dniach. Jej przygody podbijają social media. To jest materiał na film, pisze ktoś. Ja myślałem, że konik polny chodzący mi po aucie, który jeździ ze mną na wycieczki, to ewenement, ale ten kot go przebił i to na grubo. Internauci żartują, że po takich wakacjach kot chyba zmieni właściciela. Oj, coś się obawiam, że doszło do zdrady. No, wygląda na zadowoloną i jakoś za domem nie tęskni. Coś czuję, że starego właściciela po powrocie to on co najwyżej osz ciepłym mo... spakuje miski, kuwetę i przeprowadzka. Kot nie chce do sąsiada. Kot i sąsiad po tygodniu. Numer dziewięć. Pewni rodzice wezwali policję na kolonię, ponieważ ich dziecko nie odbierało telefonu. O nietypowej interwencji poinformowała policja w Zakopanem. W połowie sierpnia policjanci otrzymali zgłoszenie od zdenerwowanej matki, która twierdziła, że nie może dodzwonić się do dziecka, ponieważ opiekun kolonii rzekomo zabrał mu telefon. Po przyjeździe do domu wypoczynkowego w jednej z podhalańskich miejscowości i przeprowadzeniu rozmowy z wychowawcami kolonijnymi okazało się, że wszystko jest w jak najlepszym porządku. Na czas zabawy dzieci same zostawiły telefony w bezpiecznym miejscu i nikt im ich na siłę nie odbierał. Mało tego, rodzice wysyłając swoje dziecko na kolonię sami zaakceptowali regulamin, według którego telefony komórkowe nie powinny przeszkadzać dzieciom w odpoczynku. Jak pisze policja, odkładanie telefonów miało zachęcać dzieci do aktywnego spędzania czasu i budowania relacji z rówieśnikami zamiast wpatrywania się w ekrany. Opiekunom zależy, aby dzieci miały wspomnienia pełne słońca, śmiechu i nowych przyjaźni, a nie tylko lajków i postów. Numer osiem. Organizacja PETA zajmująca się prawami zwierząt zaapelowała do Nintendo o usunięcie kolczyka z nosa krowy w najnowszej grze Mario Kart. Według organizacji mosiężny kolczyk w nosie to nie kwestia mody. To okrutne narzędzie używane do kontrolowania krów w przemyśle mięsnym i mlecznym. Wiceprezes PETY w liście do producenta Mario zażądał, aby usunąć kolczyk z gry i pozwolić krowie ścigać się swobodnie. Jak napisał, zostawcie pierścienie Sonicowi, a krowę w spokoju. Kampania PETY nie spotkała się z ciepłym jak świeże mleko przyjęciem internautów. PETA robi wszystko, tylko nie pomaga prawdziwym zwierzętom. To okrutne, to przepaść, po czym pokazuje najszczęśliwszą krowę żyjącą pełnią życia i ścigającą się z innymi jak równy z równym. A skąd oni wiedzą, że ta krowa sama nie poszła do studia piercingu, żeby sobie przekuć nos? Przecież ta cholerna mućka umie prowadzić, więc nie jest taka całkiem zwyczajna. PETA protestująca przeciwko kolczykowi w nosie krowy w Mario Kart to tak jakby ostatnie pokolenie domagało się bezpłatnej komunikacji miejskiej w G T A. Numer siedem. Słowacka drogówka zatrzymała do kontroli małą Skodę, w której okazało się jechać aż osiemnaście osób. Do zdarzenia doszło w Pawlowcach nad Uchą niedaleko Koszyc. Jakież było zaskoczenie policjantów, kiedy zdali sobie sprawę, że zatrzymana przez nich pięcioosobowa Skoda Felicja jest dosłownie po brzegi wypełniona ludźmi, najprawdopodobniej narodowości Rom. Nawet przez rozmazane zdjęcie widzę, że to cy... piszą internauci. Cy...
Nie da się zablurować. Oni to mają w genach, wystarczy spojrzeć na pociągi w Indiach. Jakby tego było mało, mężczyzna kierujący pojazdem pękającym w szwach nie posiadał prawa jazdy. Po przeprowadzeniu czynności policja zabroniła kierowcy i jego pasażerom dalszej jazdy. Cała grupa musiała kontynuować wycieczkę już o własnych siłach. Jak żartują Słowacy pod oryginalnym postem policji z Koszyc, Skoda Felicia Rar. A tutaj to już chyba nie trzeba mieć prawa jazdy na autobus. Skoda Felicia, najtańszy podmiejski autobus. Przynajmniej widać, jak solidnie i porządnie robione były kiedyś auta. W bagażniku znaleziono jeszcze tuzin akordeonów. Numer sześć. stutrzynastoletni kościół w szwedzkim mieście Kiruna w całości i w zaledwie dwa dni został przeniesiony pięć kilometrów dalej. Jak śmieją się złośliwi, przenieśli księdza do innej parafii i chłop zabrał ze sobą cały kościół. Już nie trzeba przenosić księdza do innej parafii. Teraz można przenieść całą parafię. dziewiętnastego sierpnia ogromna czerwona świątynia ważąca prawie siedemset ton została umieszczona na specjalnych transporterach i wyruszyła w drogę do nowego centrum miasta. W starym centrum miasta zagrożona była osiadaniem gruntu spowodowanym ponad stuletnim wydobyciem rud żelaza. Co ciekawe, koszty przeprowadzki szacowane na ponad miliard dolarów w całości pokrył operator miejscowej kopalni. Historyczne wydarzenie przyciągnęło tłumy widzów nie tylko z całej Szwecji, ale i z zagranicy. A całą operację transmitowała na żywo szwedzka telewizja. Nic dziwnego, kościół w Kirunie został niegdyś uznany za najpiękniejszy budynek w Szwecji. Hm, na pewno im się nie pomyliło ze Szwecją w zachodniopomorskim. Przeprowadzka kościoła zdaje się nie zrobiła jednak większego wrażenia na Polakach. Pff, w Warszawie to robili, zanim stało się to modne. Też mi coś, w Polsce już za P R L-u kościoły przesuwali. Tutaj jednak warto zaznaczyć, że o dwadzieścia jeden metrów, a nie pięć tysięcy przez całe miasto. Szwagier jak wypije, to nie takie rzeczy przenosi. W dwa dni przesunęli siedemset ton, a u mnie list z urzędu w moim mieście idzie tydzień. Numer pięć. Policja interweniowała w sprawie pięćdziesięcioletniego ojca, który zostawił swojego sześcioletniego syna na noc śpiącego w samochodzie i poszedł z kolegą na dyskotekę. W niedzielę dziesiątego sierpnia rano dyżurny włodawskiej komendy otrzymał zgłoszenie, że pod jedną z imprezowni w Okunince w województwie lubelskim stoi zaparkowane B M W, w którym płacze dziecko. Jak się okazało, jego pięćdziesięcioletni ojciec, który w sobotę przyjechał z nim i ze swoim kolegą nad jezioro, zamiast wrócić na noc z powrotem do domu, najwyraźniej uznał, że jemu też coś należy się od życia i udał się z kumplem na imprezę, zostawiając sześciolatka w B M W. Kiedy chłopiec obudził się nad ranem i zobaczył, że nie ma z nim jego opiekunów, wystraszył się, zaczął płakać i sam otworzył drzwi pojazdu, dzięki czemu usłyszeli go świadkowie. Podczas interwencji okazało się, że jego ojciec ma prawie dwa promile, z kolei jego kolega, który, uwaga, miał prowadzić w drodze powrotnej, ponad pół promila. Na miejsce przybyła więc ciocia chłopca, która również okazała się nietrzeźwa, więc opiekę nad sześciolatkiem przejął jego wujek. Sprawą zajmie się teraz sąd rodzinny. Numer cztery. Podczas turnieju golfowego w U S A mucha pomogła golfiście wbić piłkę do dołka i zgarnąć milion złotych nagrody więcej. W finałowej rundzie B M W Championship piłka Tomiego Fleetwooda zatrzymała się na krawędzi i wyglądało na to, że potrzebne będzie jeszcze jedno uderzenie. Wtem niespodziewanie wpadła do środka, dając Anglikowi tak zwane birdie. Ukończenie dołka jednym uderzeniem mniej niż wynosi norma. Jak się okazało, za ruch ten odpowiedzialna była mucha, która w decydującym momencie usiadła na piłce, a przynajmniej w to chcą wszyscy wierzyć.
Na powtórce w dużym zbliżeniu widać, jak mucha w pewnym momencie przechodzi na część piłki znajdującą się nad dołkiem, czym minimalnie zmienia środek ciężkości, tym samym sprawia, że piłka stacza się do dołka. Gdyby nie boska interwencja muchy, Fleetwood zamiast na czwartym skończyłby na szóstym lub nawet siódmym miejscu, zgarniając z puli nagród nawet dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów, około milion złotych mniej. Numer trzy. Właściciel słynnego domu w Chinach, który odmówił władzom wyprowadzki i sprzedaży budynku pod budowę autostrady, w związku z czym autostradę wybudowano wokół niego, ostatecznie wyprowadza się z niego bez ani grosza w kieszeni, ponieważ nie może znieść hałasu. Jak pamiętacie ze styczniowych newsów, rząd oferował mu około półtora miliona juanów, prawie milion złotych oraz trzy mieszkania w ramach odszkodowania. Dziadek jednak odrzucił ofertę, mając nadzieję na jeszcze więcej. Po długich, acz bezowocnych negocjacjach chiński rząd powiedział w końcu dość i zbudował autostradę dookoła niego. Mężczyzna już wtedy żałował swojej decyzji. Mówił, że gdyby mógł cofnąć czas, zgodziłby się na warunki wyburzenia, które mu zaproponowano. Aby uniknąć hałasu i brudu z budowy, razem ze swoim jedenastoletnim wnukiem, z którym mieszkał, na większość dnia uciekał do centrum miasta i wracał dopiero, gdy prace ustawały. Obawiał się, że gdy droga zostanie otwarta na wiosnę, hałas będzie jeszcze większy. I miał rację. Po uruchomieniu trasy w kwietniu życie tam stało się nie do zniesienia. Nie tylko przez hałas, ale i wibracje. Ostatnio media obiegła informacja, że pan Huang ostatecznie wyprowadził się ze swojego domu, wynajmując małe mieszkanie w sąsiednim miasteczku. Internauci kpią, że chciwość go zgubiła. Mógł być milionerem, kupić nowy dom lub mieszkać w nowym mieszkaniu od rządu, zamiast tego płaci komuś za wynajem ciasnej klitki, podczas gdy jego własny dom jest już praktycznie nic nie warty. Numer dwa. Linie lotnicze Delta i United Airlines zostały pozwane za sprzedawanie tak zwanych miejsc przy oknie, które w rzeczywistości okna nie mają. Według pozwu pasażerowie płacili dodatkowo za miejsca window seat, tylko aby po wejściu na pokład okazywało się, że tak naprawdę siedzą przy ścianie. Sprawa dotyczy szczególnie Boeingów siedem trzy siedem i siedem pięć siedem oraz Airbusów A trzysta dwadzieścia jeden, w których zamiast części okien znajdują się kanały klimatyzacji czy przewody elektryczne. Delta i United, w przeciwieństwie do na przykład Alaska Airlines czy American Airlines, dalej oznaczają je jako window seat i doliczają za nie opłaty idące czasem w setki dolarów. Oczywiście problem dotyczy również wielu innych linii i nie tylko w Ameryce. Jak ktoś napisał na Twitterze, zapłaciłem ekstra za miejsce po prawej stronie przy oknie, ponieważ słyszałem, że jest pięknie podczas lądowania w Heathrow. British Airways, gdzie jest moje okno? W pozwie podkreślono, że pasażerowie wybierają okno nie tylko dla widoków, ale też z powodu lęku przed lataniem, choroby lokomocyjnej, chęci zajęcia dziecka czy dodatkowego światła do pracy. Kancelaria oskarża linie lotnicze o wprowadzanie w błąd i fałszywą reklamę, bo klient płaci za coś, czego fizycznie nie ma. Zaznacza również, że linie nie mogą tłumaczyć się tym, że istnieją strony typu SeatGuru, że klient mógł przecież przeczytać recenzję przed zakupem. Numer jeden. Ktoś w Kalifornii regularnie kradnie awionetkę emerytowi, aby nią polatać, naprawić, a na koniec odstawić z powrotem. Tajemniczy pilot podkrada zabytkową Cessnę z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku należącą do siedemdziesięciopięcioletniego Jasona Honga od co najmniej kilku tygodni. Co w tym wszystkim najdziwniejsze, maszyna nie jest w tym czasie niszczona. Wręcz przeciwnie, złodziej dba o nią jako własną. W samolocie zainstalował między innymi nowy akumulator czy słuchawki lotnicze, na które wydał setki dolarów. Zdumiony właściciel porównuje sytuację do kogoś, kto włamuje Się do domu, ale zamiast kraść biżuterię czy pieniądze, to naprawia w domu okno. Okej, tym naprawionym jak droga po upuszczeniu Nokii trzydzieści trzy dziesięć akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie newsy na Planecie Faktów. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnych filmach na kanale. Cześć!